Pytanie, które często do nas kierujecie, czym się różni trener California Superbike School od typowego instruktora? No, różnica jest zasadnicza, ona wynika z filozofii działania z uczniami. Instruktor, jak sama nazwa wskazuje, zajmuje się instruktażem. To jest e, bardzo dobra metoda, która pozwala na obsłużenie w krótkim czasie dużej ilości odbiorców. Obsłużenie to jest słowo, którego używam celowo, ponieważ pozwala ono na wytłumaczenie, że gdy coś się dzieje w ten sposób, to efekt będzie taki, a nie inny. To dobrze działa w wielu życiowych aspektach, na przykład, nie wiem, armia potrzebuje obsłużyć i przeinstruować dużą liczbę poborowych, to stosuje takie typowo instruktażowe metody. Trenerzy California Superbike School zajmują się czymś e, innym, mianowicie ich zadaniem jest poprawienie waszej techniki jazdy. Nie chodzi o to, żebyście wiedzieli, o co chodzi z przeciwskrętem, chodzi o to, żebyście robili to naprawdę dobrze. My podczas jazdy z wami na torze nawet was nie instruujemy. To wszystko macie pozyskane podczas wykładów, w trakcie rozmów w sali wykładowej. A rolą trenera jest upewnienie się, że robicie to naprawdę dobrze. Nie to, że robicie to w ogóle, tylko że robicie to naprawdę dobrze. I podnoszenie tych umiejętności, wynoszenie ich na nowy poziom wraz z uzyskiwaniem nowych kompetencji, to jest rola trenera. Harmonijny rozwój, rozwój i wznoszenie umiejętności ucznia na coraz to wyższy poziom. To jest różnica między trenerem a instruktorem.